Szczęść Boże! Pozdrawiam Was, drodzy oazowicze. Przed nami bardzo ważne wydarzenie. 24 marca będziemy obchodzili 100. rocznicę urodzin Sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego. W naszej archidiecezji główne uroczystości będą miały miejsce w Rybniku, w Bazylice Świętego Antoniego. O godzinie 18 odbędzie się Eucharystia pod przewodnictwem księdza arcybiskupa Wiktora Skworca. Kiedy ponad rok temu myślałem o tym wydarzeniu, to myślałem o nim jako o wielkim spotkaniu, kiedy będziemy mogli wypełnić aż po brzegi Bazylikę Świętego Antoniego. Ale wiemy, że w obecnej sytuacji jest to niemożliwe. Dlatego chciałbym zaprosić na tą Eucharystię po 4 osoby z każdego rejonu, by była delegacja. Ale chciałbym, żebyśmy jednoczyli się w tej godzinie modlitwy, w godzinie Eucharystii, razem, tworząc wspólnotę, wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Zachęcam Was do tego, byście razem w swoich rodzinach, w małych wspólnotach, w kręgach spotkali się na wspólnym przeżywaniu tej Eucharystii. Będzie ona transmitowana na kanale YouTube Bazyliki Świętego Antoniego. Może warto po tej Eucharystii zrobić jakąś małą agapę, spotkanie przy stole. Proszę Was też, byście umieścili zdjęcia z tego wydarzenia, kiedy razem modlicie się, kiedy razem świętujecie stulecie urodzin księdza Franciszka Blachnickiego. Przy tym zdjęciu dodajcie hashtag 100 lat Franciszku. Będziemy mogli w ten sposób też zebrać wszystkie Wasze zdjęcia. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy, do tego, byśmy byli w jedności. Ci, którzy będą tam w Bazylice jako delegaci z każdego rejonu, ale również ci, którzy będą zgromadzeni przed ekranami swoich komputerów. Chciejmy tworzyć jedną wspólnotę, razem wołając o beatyfikację Sługi Bożego księdza Franciszka, dziękując w tym dniu za to piękne dzieło, jakim jest Ruch Światło-Życie. Wierzę mocno, że ten czas pandemii za niedługo się skończy, że będziemy mogli wrócić do takiej normalności, do spotkań w naszych kręgach, wspólnotach. Proszę Was o modlitwę w tej intencji. Proszę Was też o modlitwę w intencji letnich rekolekcji wakacyjnych, by mogły odbyć się w tradycyjnej formie.
Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się zdrowo. Niech Pan Bóg Was błogosławi. Niech umacnia Was, Wasze serca, Wasze wspólnoty, Wasze kręgi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do zobaczenia na wspólnej modlitwie.